Dziać, szalał kompas, to statek zmienił mało, że kolor, ale zmienił nazwę. Ja sięgnąłem ze strachu, żeby obejrzeć zdjęcie mojej rodziny, bo mówię ostatnie moje chwile, spojrzałem do mojego dowodu osobistego, ja też zmieniłem nazwisko. Także tam się wszystko raptownie zmieniało, także nawet no... Ale jednego nie, nie, nie zmieniło. Ja chciałem zmienić, myślałem, że dopomoże mi w tym ta sytuacja. Skarpetki pozostały takie same. Nie zmieniłem skarpetki.
Skoro dziś możliwa jest dyslokacja tak dużego obiektu jak statek, to być może to samo stało się piętnaście wieków temu z Atlantydą. Być może to właśnie Fordon jest tą mityczną krainą, która zdematerializowała się piętnaście wieków temu. Słowo Fordon w języku Gizydów aleuckich oznacza Atlantyda.
Dzisiaj, drogie dzieci, w naszym makabrycznym poradniczku domowym dowiemy się, jak przymocować urwaną nóżkę. Idąc ulicą, bardzo często możemy spotkać pana lub panią, której urwała się Nóżka, czy tam inna część ciała. Zwykle zabieramy takiemu panu pieniążki, co by mieć na lizaki. Albo